W ciągu ostatnich kilku dni siatkarki Remagum MOSiR Mysłowice rozegrały dwa spotkania ligowe. Niestety oba mecze przegrały. W sobotę na wyjeździe z PLKS Pszczyna 3-1, natomiast w środę u siebie z liderem Treflem Sopot 0-3.
No cóż, jest to porażka, więc jakby niezbyt dobrze. Natomiast myślę, że było niebo lepiej niż w tej naszej pierwszej rundzie, w naszym pierwszym spotkaniu właśnie z tymi przeciwniczkami. Jest to na pewno bardzo doświadczony zespół i bardzo ciężko się grało. Szkoda, że nie dało nam się uszczknąć chociaż jednego seta, bo było blisko.
Skłamałbym, gdybym nie wierzył w to, że ugramy tutaj seta, ale jakieś realia podpowiadały, że tu będzie 3-0 do tyłu. One na 11 meczy, 9 meczy mają wygrane 3-0, więc to jest odpowiedź na pytanie. One ograły całą ligę. Ja miałem taką małą nadzieję, że troszeczkę nas też zlekceważą w tym spotkaniu, że może podejdą sobie tak spokojniej i uda nam się ukąsić. Kontuzja jeszcze Basi Bawoł, więc w zasadzie na przyjęciach mieliśmy dwie dziewczyny i w porównaniu do ostatnich meczy to przyjęcie wyglądało naprawdę przyzwoicie.
Odnotujmy również, że ostatnie cztery spotkania zawodniczki Remagum MOSiR Mysłowice rozegrały pod wodzą powracającego na stanowisko trenera Sebastiana Michalaka.
Pierwszy raz w życiu mnie się zdarzyła taka sytuacja, żeby gdzieś w którymś momencie przejmować zespół. To jest trudne, bo każdy trener czy ułoży sobie zespół lepiej, czy gorzej, czy popracuje sobie lepiej nad siłą, motoryką, czy lepiej nad taktyką, techniką, a to później ma tego owoce. A ciężko jest przejąć i wdrażać w połowie sezonu, czy odwracać niektóre przyzwyczajenia, czy ustawienia. Plan przedstawiłem dziewczynom. Ten miesiąc my, mając korzystny układ spotkań od nowego roku, ten miesiąc ciężko pracujemy. Dzisiaj skończyliśmy mecz, jutro nie będzie odnowy, tylko zasuwamy na siłowni. W piątek się ustawiamy, gramy mecz ważny z Pszczyną i do samych świąt, do Wigilii pracujemy tutaj w dużej mierze nad siłą i nad wytrzymałością, bo trochę im tego brakuje. Trochę tym bardziej, że dużo gry opiera się na skrzydłowych, które muszą tutaj tych ataków wykonywać dużo. To sobie założyliśmy między świętami a Nowym Rokiem gramy turniej w Pszczynie i trenujemy tutaj na hali. No i co? No i od nowego roku pierwszy start jest tutaj u nas, 6 meczy w rundzie rewanżowej jest u nas, 4 na wyjeździe, z czego 2 bliziutko Sosnowiec i Pszczyna. Układ meczu jest korzystny, ale układem meczu się nie wygrywa, tylko tym, co się prezentuje na parkiecie.
Mam ogromną nadzieję, że się utrzymamy i one naprawdę potrafią grać. To jest, jeżeli ten 1, 2, 3 przestoje wyeliminujemy z tej naszej gry, to będzie dobrze.
No, myślę, że wszystkie takie zmiany są po to, żeby pomogły i ja myślę, że już widać, że jakby ten zespół odżył i gramy dużo lepiej i mam nadzieję, że w tej rundzie rewanżowej pokażemy, że ta zmiana przyniosła efekty i że będzie już bardzo dobrze.
My również na to liczymy i życzymy powodzenia. Magdalena Warchoł, Marcin Janota, Telewizja Mysłowice.